Ostatnio widziałem, że mój idol pierwszy raz oglądał kanał Beczka. No i obejrzałem ten film, bo oglądam każdy film idola. I mi się spodobało. Dlatego stwierdziłem, że ja też pierwszy raz wejdę na kanał Beczka, bo oprócz tego, co widziałem u Yoshiego, to nigdy prędzej tego kanału nie oglądałem i treści nie przeglądałem. Widzę, że są tu kolosalne viewsy i są też całkiem ciekawe tytuły i miniatury. Obejrzymy kilka filmików, które po prostu mi się spodobają. Natomiast jeżeli wam się podoba content, który tworzę, to zachęcam was do subskrybowania kanału. 60% z was dalej tego nie robi, dlatego zmieńcie to koniecznie. Zostawcie też lajka. Przeglądam sobie tak te treści, nie wiem, co totalnie wybrać, dlatego zróbmy tak, sortujmy od najpopularniejszych i obejrzmy te pierwsze filmy, bo jeżeli tyle osób je obejrzało, to znaczy, że powinny być śmieszne. Czy tak jest? Przekonajmy się. Tylko też teraz tak patrzę, że te najpopularniejsze ma na przykład 22 minuty. Postarajmy się oglądać takie filmy do 2 minut, 2,5, żeby się nie zanudzić. Tu mamy na przykład poradnik, jak zrobić herbatę. Zobaczmy, bo ja nie wiem, czy potrafię robić herbatę.
Nie uwierzycie, Anony, co mi się ostatnio odwaliło. Gotuję sobie wodę na herbatę w mojej małej poperelowskiej kuchni.
No dawaj. Mhm.
Nagle słyszę dzwonek do drzwi. Patrzam przez zdrajcę Jezusa i nie wierzę własnym oczom. Magda Gessler, jasny gwint. Bez żadnego dzień dobry wpieprza mi się na chatę, a za nią ekipa z kamerą.
O kurde.
Wbija do kuchni bez pardonu, drze ryja.
Co to kurwa być?
Herbatę chciałem zrobić.
Ale że tak kurwa? Człowieku! Z chuja spadłeś? Pokaż mi, skąd masz tę wodę!
Odkręcam kurek i nawet kropla nie zdążyła spaść do zlewu, a tam mi odwala miareczkowanie.
Widzisz kurwa, twardość za duża o 0,0003 promila. Jak ty chcesz zrobić dobrą herbatę na takiej wodzie? Dlaczego chcesz truć ludzi? Prawdziwa herbata uda się tylko na wodzie z lodowca z Himalajów, nabieraną w usta przez ślepe zakonnice w ciąży.
Kto to wymyśla? To mnie zastanawia. Jakby wiecie, to trzeba mieć niesamowitą wyobraźnię i być popierdzielonym, żeby coś takiego wymyślić. Na serio, jakby dla mnie jest to niesamowite. Oglądamy dalej.
Zakonnice w ciąży i tak transportowane do Gruzji, gdzie są filtrowane przez liścia winogron. Jutro tu wrócę.
I wyszła ja w ciężkim szoku. Nie wiem, czy jestem na... No. Następnego dnia ta wariatka wróciła. Skąd wiedziała, że znowu robię herbatę? Wbija mi do kuchni i ogląda.
Okej.
Jeździ białą rękawiczką po koszu na śmieci i okapie. O mało się nie zżygała, jak zobaczyła w lodówce czteropak łomży.
Co to kurwa ma być? W porządnej kuchni pije się tylko kraftowe piwa.
I wyrzuca mi czteropak z siódmego piętra przez okno.
Jestem ciekaw puenty.
Słyszę huki, dźwięk alarmu. Nie chcę być w skórze sąsiada, bo dopiero kupił tego Passata z 2001 roku na kredyt.
Biedny pasacik.
Potem wychodzi. Rano było jeszcze gorzej. Spałem sobie smacznie, kiedy usłyszałem dźwięk taranu, który zniszczył mi drzwi ze sklejki. Magda wbiła przez otwór i wyciąga mnie z wyra.
Ubieraj się kurwa, jedziemy na wycieczkę.
Ona i jej ekipa zaciągnęli mnie do osiedlowej biedry.
Patrz kurwa, ile tu wód, ile herbaty, to jest wybór.
Zaczęła odkręcać butelki i rozrywać opakowanie herbat.
Okej. Ej, gotujecie wodę na herbatę z butelki czy z kranu?
Kazała
Wiecie, mnie zawsze mama uczyła, że jak woda jest przygotowana, to kamień cały schodzi na dół i się osadza na dole, a ty robisz sobie jakby czyściutką wodę. Ale widziałem też ludzi, którzy praktykują to, że robią herbatę z wody z butelki. Jestem ciekaw, jak wy robicie. Dobra, Magda mu wciska wodę w gębę. Zobaczmy, co się dzieje dalej.
mi Próbować i wąchać. W życiu się tak nie opiłem wody. Potem odstawiła mnie do domu. Na wszelki wypadek zadekowałem się u kumpla i tak mnie znalazła.
Pokaż mi, jak robisz herbatę.
No to biorę wodę, nalewam do czajnika i grzeję. Nasypałem herbaty do kubka i patrzę z niecierpliwością. Magda nagle zakłada na mnie biały fartuch i odpycha.
Za mało majeranku i ostrej papryki.
I wsypuje mi do kubka pół kilo prywatowych ziół, po czym zalewa.
Co jest?
Maskuwa i idź częstować sąsiadów, a potem zaproś ich na uroczystą herbatę.
Poszedłem. Nie dość, że musiałem gotować wodę dla 75 osób, to musiałem dokupić dwa czajniki i nową kuchenkę. Aha, do tego pod moją nieobecność przemalowała mi mieszkanie na żółto-niebiesko, a na drzwiach wyryła nożem napis herbatka u tatka.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy po 4 tygodniach wróciła, bo zaszyłem się w lesie i nigdy już nie tknę herbaty.
Ryjąca beret historia. Chodźmy dalej. Pomysł na biznes. O! Ja bym chciał zainwestować pieniądze w coś, widzowie, także może znajdę tutaj odpowiedź.
Po dłuższym czasie rozkminy życiowej postanowiłem wreszcie założyć własną firmę, a dokładniej lumpa na wagę. Sam miałem w cholerę łachów na strychu różnych, do tego jakieś opcje z zagranicy i bang! I parę dni później sklep już stał. Ludzi było czasem mniej, czasem więcej.
Jestem ciekaw, jak lumpki funkcjonują. Ola na przykład cały czas chodzi regularnie sobie i faktycznie ciuchy kupuje. Jest tego mniej, ale wciąż istnieją. I czy to ma rację bytu? Tak samo zastanawia mnie, czy na przykład takie stragany, które są, wiecie, z jakimiś ciuchami, takimi z Turcji i tak dalej. I jak to funkcjonuje dalej w dzisiejszej erze H&M-ów i innych sklepów, które są mega tanie, nie?
Interes się jako tako kręcił, ale ultra kokosów nie było. Cena za kilo ciuchów opiewała na 20-25 zł. Stwierdziłem, że muszę coś wymyślić. Coś, co pociągnie interes i przyniesie zdecydowanie większe zyski. No i wpadłem na przejezajebisty pomysł. Jak wpadłem na do rzeczki pewnego wieczoru, wracając cały w mokrych ciuchach, trafnie stwierdziłem, że idzie się ciężej, czyli ciuchy są cięższe.
I będzie sprzedawał mokre ciuchy, nie.
Tak, zrobiłem test, zważyłem pierw bluzę suchą. Wyszło coś około 800 gram, a potem całą nasączyłem ją wodą.
No logiczne, bo woda nasiąka.
2 kilogramy! Zacząłem to stopniowo wprowadzać w życie w swoim lumpie. Hasło reklamowe wymyśliłem eleganckie. Lump na wagę. U nas się przelewa. Koło kasy zamontowałem szlaufa. Doprowadziłem wodę i z rana cały towar 3 razy nasączałem wodą. Ile wlazło oczywiście? Zero jakiegokolwiek wyciskania.
Okej.
Ludzie zaczęli przychodzić. Pierwsza babka wzięła jakieś 3 sukienki, spodnie, garsonkę, stawia na wagę 30 kilo. Woda się leje wszędzie, na glebie woda, ale dupa tam, hajs się zgadza. Oczywiście zdziwienie było spore, ale nie wiem, jakimś cudem ludzie kupywali te zalane łachy i płacili po kilka stów za parę sukienek albo koszulek. Nie wspomnę o bluzach, to był dopiero towar ekskluzywny. Po jakimś czasie zaczęło to przebierać niespodziewany obrót. Wiadomym jest, że co jest drogie, jest warte uwagi, jest ekskluzywne i modne. Z biegiem czasu mój lump zaczął stawać się swoistą marką. Zaczęli przychodzić celebryci, aktorzy, muzycy, politycy. Szaleństwo! Milionerzy potrafili brać po 2-3 tony szmateksu naraz.
Kurde, nie byłem tam niestety.
Oczywiście od razu wskakiwali w mokre ciuchy i na czerwone dywany, tudzież przed kamery, aparaty i tak dalej. Mokre ciuchy stały się jednym z najekskluzywniejszych towarów naszych czasów. Oczywiście po jakimś czasie zaczęły pojawiać się podróbki. Typki sobie same w chacie łachy zalewały wodą, ale oficjalnie ogłaszałem, żeby w to nie wierzyć. I to nie oryginalna marka, która wyszła ode mnie.
Poszedłem o krok dalej. Woda wodą, ale zacząłem wsadzać do kieszeni różne opcje. Starałem się robić jak najcięższe kreacje. Moim rekordem była marynarka pięciokrotnie zalana wodą, zasypana kamieniami w każdej kieszeni i do tego przybiłem łańcuch na gwoździe.
Jakby, ja nawet nie wiem, jak to komentować, się po prostu słucham. To są tak abstrakcyjne rzeczy, a jednocześnie no zabawne mimo wszystko. Ale ciężko jest to skomentować.
Ważyła 70 kilo i kupił ją jakiś miliarder na aukcji. Farciarz! W końcu też odezwali się do mnie projektanci mody. Wybiegi na całym świecie zapełniły się moimi produktami. Zgarniałem niesamowitą flotę. Stałem się bardzo zamożny, ale sam chodziłem w suchych ciuchach i nagłówki w gazetach pełne były zdziwienia. Musiałem jednak zamknąć interes, bo prawie doprowadziłem do powodzi tysiąclecia. Ale co zarobiłem, to moje.
Widzowie, niedługo lumpek Jawora powstaje w Gdyni na ulicy Świętojańskiej. Polecam obserwować. Dobra, kolejną obejrzymy sobie toaletę w galerii. Ja dość często kiedyś korzystałem z toalety w galerii, bo za czasów, kiedy Ola mieszkała jeszcze ze swoimi dziadkami, zostawałem u niej na noc i głupio mi było rano siedzieć pół godziny na kiblu, dlatego jechałem do Tesco po bułki. I zawsze mnie nie było godzinę, bo właśnie w Tesco sobie siadałem na kibelku i siedziałem i załatwiałem swoje sprawy. Kto pytał, ale jak już jesteśmy przy toalecie w galerii, to uznałem, że opowiem tę historię. Zobaczmy, co tutaj Beczka dla nas przygotowała.
Pracuję w centrum handlowym, idę do toalety, ale nie takiej normalnej, do takiej mniejszej, na uboczu.
Okej.
Po prostu mniej osób tam chodzi.
No ja też się staram tak wybierać właśnie zawsze.
I mydło zawsze jest. Wysikałem się do pisuaru, nie spuszczam wody, brzydzę się spłuczki, idę myć ręce. W trakcie mycia wchodzi sprzątaczka, widzi mocz w pisuarze.
Tak samo.
Panie, czego pan żeś tej wody nie spuścił?
To nie ja, ja byłem w kabinie! Odpowiadam, strzepując wodę z rąk.
O nie!
Otwiera kabinę, stoi, patrzy, nic nie mówi. Zerkam, o co chodzi. Na podłodze i desce gówno. Spierdalam.
<laughs> No dobra, to było dość zabawne. Zawsze mnie to zastanawia, nie? Wchodzisz właśnie sobie do takiej kabiny i widzisz, że to jest wszędzie. Zastanawiasz się, czy ludzie w domu też tak robią? No kurde, to naprawdę trzeba mieć talent, żeby zrobić tak, żeby to było wszędzie. A to się zdarza i to często się zdarza. Ja nie rozumiem.
Bądź mno, level 13. Wakacje u dziadków, nagła potrzeba. Krecik smyra firankę.jpg. Łazienka, mały kotek, kuweta. T wpadnij na pomysł, żeby zrobić to do kuwety.
Nie.
Gówno wielkości banana. Godzinę później, krzyk babci.
O Boże! Janusz!
Biegnij na górę. Babcia i dziadek patrzą do kuwety. Potem patrzą na kota. Dziadek wkłada kota do kuwety, by porównać rozmiar. Gówno. Gówno jak dwa kotki. Rajd do weterynarza. Po seriach badań jest wynik. Kot ma zapalenie otrzewnej. Wczesne stadium. Moja twarz, kiedy uratowałem kota dziadków. Profit.
Te historie chyba nie są dla mnie. Myślę, że już wystarczy. Zryły mi beret. Dajcie znać w komentarzu, czy oglądacie ten kanał na co dzień. Ja chyba nie byłbym w stanie. Aczkolwiek szanuję za animację i za całkiem ciekawe przedstawienie tego. Gdyby było trochę mniej rozwijania tematu, to byłoby super. Ja będę kończył. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Zapraszam was na kanał Beczka, jeżeli lubicie takie historie. I widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa. Cześć.